Cześć, witajcie moi kochani. Dzisiaj film trochę inny, ponieważ wygrałam w konkursie. Właśnie do mnie przyszła paczka konkursowa, w sensie z wygraną, e, z Downtown Plant Club. Już ją szybciutko otwieram. E, było to, um, był to konkurs zorganizowany na Instagramie i okazało się, że mi się udało, więc od razu sobie tutaj będziemy patrzeć, co mamy. E, dobra, ja już widzę, jest ich, jest ich sporo, bo aż dziesięć. Juj! I bardzo szybko um, pokażę, pokażę, co to są. To są nasionka anturium. E, dostałam wlepkę, nalepkę. <clears throat> Ich logo. Okej. Okej, okej. I co my tu mamy? Puppy Blue. Puppy Blue. Anturium Papillilaminum Blue. I um, chcę zobaczyć na szybko, w jakim stanie są te nasionka. Już wam na Instagramie też pokazywałam, jak szykowałam dla nich mech, namaczałam. E, I już, już jest namoczony. Dzisiaj przyszła paczka i zaraz wam pokażę, co my tu mamy. Więc uwaga, uwaga. Oj, jeszcze. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O. I... <gasps> Wow, one są już bardzo listkowe. Ojej. No i to są po dwie sztuki każdej, każdej tutaj, każdego tego anturium, które wygrałam. Tutaj mamy, jeszcze raz wam pokażę, Anturium Puppy Blue. Mamy Anturium Forgetii Silver. Mamy Anturium Dressleri X. Mamy Anturium Magnificum Silver. Mamy Anturium Chamberlaini X, czyli jakaś hybryda, oczywiście Papi, e, hybryda Papi i Dressleri. Mm, oczywiście to też są hybrydy wszędzie. Tutaj widzę już takie naprawdę bardzo, bardzo tutaj widać listeczki, które wystają. Fort Sherman X, e, Magnificum Sun... Sundine? Sundanice? Sundanice? Ok. I e, Green Mamba Forgetii Dark i Kos z Papi. Wow, to naprawdę może być sztos. Zobaczymy, w jakim są ten. Tutaj, no są... Ja jestem, ja byłam bardzo zszokowana, że wygrałam, wiadomo, kto by nie był. Panie kocie, nie łaź mi po tym. Przepraszam za dźwięki i dodatkowe dźwięki wszelkie, ponieważ kot y, właśnie namierzył karton. Ej.
Ok, i to sobie zobaczymy. Wow. Chociaż tutaj widzę, że ta druga jest... Ach, tu! Okej, jedna i druga. No, super. Zaraz pójdą sobie w mech, zaraz je ogarnę. I, i no co, bardzo dziękuję, bardzo mi się, no cieszę się z tej wygranej, wiadomo, ponieważ no, to są raczej takie hybrydy, na które bym sobie nigdy nie pozwoliła, ponieważ ich cena jest dla mnie dość wysoka. No tym bardziej cieszy mnie ta wygrana z... Mm, że tym bardziej cieszy mnie ta wygrana, która właśnie do mnie dotarła. E, uwierzcie mi, że emocje, jak zobaczyłam, że wygrałam ten konkurs, to były takie, że aż usiadłam na dywanie. E, jak zobaczyłam, że wysłali, to, to, to też nawet lekko miałam takie, no może dramatyzuję, ale powiedzmy łzy w oczach, bo tak bardzo się cieszę na tą wygraną. No widzicie, widzicie, jak wiele ich jest. Jest ich sporo, jest ich dziesięć, w każdym po dwie sztuki. Em, Mam nadzieję, że sobie z nimi poradzę. Mam nadzieję chociaż, że jakaś część sobie u mnie poradzi i ja sobie z nimi poradzę i, i będą piękne. I na pewno Wam nagram aktualizację. Także, uff, ale emocje naprawdę. Mega, mega się cieszę i mega dziękuję. Um, I oczywiście e, będzie aktualizacja na kanale z, z, tym, z tymi roślinkami. E, jeszcze raz dziękuję Downtown Plant Club. Dzięki, trzymajcie się, cześć i pa!